Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Podobnie jest z Królestwem Niebieskim jak z pewnym człowiekiem, który mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał 5 talentów, drugiemu 2, trzeciemu 1, każdemu według jego zdolności i odjechał. Zaraz ten, który otrzymał 5 talentów, poszedł, puścił je w obieg i zyskał drugie 5. Tak samo i ten, który 2 otrzymał, on również zyskał drugie 2. Ten zaś, który otrzymał 1, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał 5 talentów. Przyniósł drugie 5 i rzekł: Panie, przekazałeś mi 5 talentów, oto drugie 5 talentów zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię, wejdź do radości twego pana. Przyszedł również i ten, który otrzymał 2 talenty, mówiąc: Panie, przekazałeś mi 2 talenty, oto drugie 2 talenty zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł i ten, który otrzymał 1 talent i rzekł: Panie, wiedziałem, że jesteś człowiekiem twardym, żniesz tam, gdzie nie posiałeś i zbierasz tam, gdzie nie rozsypałeś. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Odrzekł mu pan jego: Sługo zły i gnuśny, wiedziałeś, że żnę tam, gdzie nie posiałem i zbieram tam, gdzie nie rozsypałem. Powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym z zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma 10 talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, także nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. A sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usłyszeliśmy fragment 25 rozdziału Mateusza i to jest kluczowe dla zrozumienia tej Ewangelii. 25 rozdział Mateusza, który zaczęliśmy tydzień temu, gdy słyszeliśmy tą opowieść o 10 pannach i o przyjściu oblubieńca. Przychodzi oblubieniec, czyli koniec czasu. Fragment, który następuje po tym dzisiejszym, to jest sąd, opis sądu ostatecznego. Byłem głodny, byłem przybyszem, byłem nagi, byłem chory w więzieniu. Przyszliście, odwiedziliście mnie lub nie. Opis sądu ostatecznego i pośrodku ta dzisiejsza przypowieść o talentach, czyli wszystko jakby w kluczu czasu ostatecznego, w kluczu przyjścia Pana. Ale tak jak słyszeliśmy dzisiaj w drugim czytaniu, jeśli jesteśmy synami światłości, to jesteśmy synami dnia. Czyli jesteśmy tego dnia, który ma nadejść, że On już w nas nadchodzi. My go przeżywamy na co dzień. To słowo kluczowe w liturgii chrześcijańskiej, co mocno brzmiało przed soborem, hodie. Bardzo często podkreślano, dziś Jezus się narodził, dziś Jezus umarł, zmartwychwstał, dzisiaj Jezus przychodzi. My jako chrześcijanie przeżywamy tajemnicę wiary nie jako coś, co nadejdzie, ale coś, co dzisiaj przeżywamy. Dzisiaj się dokonuje dzień ostateczny. Dziś jesteśmy synami, córkami światła. Dziś chodzimy w świetle. Dziś chodzimy w świetle i dlatego Dzień Pański nie przyjdzie do nas jak potrzask, nie przyjdzie w nocy jak złodziej, dlatego że my Jego przychodzenie rozpoznajemy w świetle, my je dostrzegamy, mamy w sobie tą zdolność dostrzegania tego dnia, który przychodzi. Przychodzi, tak jak słyszeliśmy w drugim czytaniu, powiedzą pokój i bezpieczeństwo, tak niespodziewanie przyjdzie na nich zagłada, jak bóle na brzemienną i nie umkną. Możemy łudzić się pokojem, bezpieczeństwem, ale ten dzień pański właśnie przychodzi w tym, co trudne, w tym, co właśnie w tych bólach brzemiennych kobiety, w tych bólach, które nas dotykają na co dzień. To właśnie przychodzenie Chrystusa i Jego Dnia Pańskiego dokonuje się tu i teraz, dokładnie w tym, co jest dla nas namacalne.
Jak pisał w swoich wspomnieniach Tołstoj, nie wiem, czy dożyję jutra, czy dzisiaj lub jutro będę żył lub umrą przede mną ci wszyscy, których kocham i którzy mnie kochają. Nie wiem, czy będę zdrowy, czy chory, czy będę syty, czy głodny, czy szanowany i ceniony przez ludzi, czy będą mną gardzić. Wiem jedynie, że to wszystko, co mi się przydarzy i przydarzy się tym, których kocham, będzie się działo według tego, który żyje w tym wszystkim, co nas otacza i jest obecny w mojej duszy. Wierzę w mój świat, a wierzę w niego, bo wierzę w światło, którego przenika. Wierzę w światło, którego przenika. Ale widzimy, jaki jest kontekst też tych słów. To jest relacja. Relacja z Chrystusem i relacja Tołstoja do tych, których kocha. To jest to światło, w którym przychodzi Dzień Pański. To jest dzień, który jest rozświetlony miłością, jest rozświetlony relacjami. Kiedy dzisiaj Jezus mówi w przypowieści o talencie, to warto sobie uświadomić, czym jest ten talent. Po pierwsze, talent to był największa jednostka miary i pieniądza także, używana w starożytności, jeszcze przed czasami Jezusa, w Asyrii, Babilonii, starożytnej Grecji, Palestynie, ale ciągle w obiegu były te pieniądze w czasach Jezusa, dlatego też Jezus nawiązuje do tego talentu. I wyobraźmy sobie, że ten jeden talent to było 6000 denarów, a taka <clears throat> mniej więcej średnia dniówka pracy to był jeden denar. To znamy z innej przypowieści. Jeden denar. Więc 6000 denarów, no to jest kilkanaście lat życia w spokoju. Więc możemy sobie pomyśleć, że ten, który zatrzymał ten talent, pomyślał, no, życie jest krótkie, mam dosyć dużo tych pieniędzy, mogę żyć bezpiecznie. Talent, o którym mówi dzisiaj Chrystus, to przede wszystkim relacje. Zobaczmy, że na tych starożytnych pieniądzach, talentach, na większości z nich był wizerunek. Żeby dostrzec ten wizerunek, to trzeba obracać tymi pieniędzmi. Jeśli się schowa się w szufladzie te pieniądze, no to można zapomnieć tego wizerunku, który jest na tych pieniądzach. Trzeba obracać, żeby pamiętać o tym wizerunku. I można powiedzieć, tak jest z naszym życiem, że trzeba obracać tym talentem, którym jest nasze życie, w relacjach, w obdarowaniu, dlatego że wtedy możemy zobaczyć swoją własną twarz, zobaczyć swoje własne oblicze w relacjach z innymi. Nie możemy dostrzec w pełni siebie, swojego piękna, swojego oblicza, jeśli nie obracamy Tym obliczem w obdarowywaniu. Ksiądz Tischner pisał: w spotkaniu i tylko w spotkaniu twarz staje się daną naoczną. Naoczność twarzy, jak wszelka inna naoczność, jest naocznością w obszarze szczególnego horyzontu, którym jest niczym światło. Właśnie ta naoczność twarzy, w którym jest światło, to właśnie w spotkaniu rozświetla się światło. To w spotkaniu z drugim człowiekiem odkrywamy to największe światło, które jest w tym świecie. Bo ono pochodzi z Boga, a Bóg jest relacją. Kiedy Bóg się przedstawia Mojżeszowi, mówi: jestem, który jestem, to znaczy jestem obecny przy Tobie, jestem przy Tobie. Takie jest znaczenie hebrajskiego słowa jestem, który jestem. Jestem jako obecny, jestem w relacji z Tobą. Bóg się przedstawia jako ten, który jest nieustannie w relacji z nami. To jest światło. Jeśli więc Jezus dzisiaj mówi w tej przypowieści o talentach, to mówi o talencie życia, że ten talent może rozświetlać nasze życie tylko wtedy, kiedy się to dokonuje w relacji. To jest jedyny talent, którego nam nic nie może odebrać. Sobie dzisiaj pomyślałem o takim momencie, kiedy Jezus wisi na krzyżu i rozmawia z dobrym łotrem. Ogołoceni są ze wszystkiego. Jezus jest ogołocony całkowicie, z dobrego imienia, z obrony. Dobry łotr ogołocił, można powiedzieć, samego siebie przez swoje gdzieś tam wybory. Są ogołoceni, ale wydarza się coś najważniejszego w ich życiu, dokonuje się spotkanie. Dobry łotr otwiera się na spotkanie. To, na co się nie otwiera ten drugi łotr. Dobry łotr jest ogołocony ze wszystkiego, ale w tym momencie rozgrywa się najważniejszy, najważniejszy akt jego życia. Spotkanie z inną twarzą, spotkanie z Jezusem. Chce się spotkać i to jest ten talent, który w tej ostatnim momencie, kiedy można powiedzieć, już nie ma warunków na to, żeby obracać już tym talentem. Już nic w życiu nie mogę dokonać, nie mam na nic wpływu, ale dobry łotr ma wpływ na to, że może się spotkać. I tu znowu ksiądz Tischner dopowiada tak. Sens tragedii jest wyznaczony przez przeżycie spotkania. Samo spotkanie, samo posiadanie, posiadanie niespełnione i niemożliwe do spełnienia ciąży ku tragedii. No właśnie. Te dwie osoby powieszone na krzyżu ciążą ku tragedii. Piękno innego człowieka jest doskonałością daną w sposób naoczny. To znaczy w sposób naoczny dokonuje się pewna doskonałość człowieka w relacji z drugim. I można powiedzieć, że za każdym razem, kiedy świadomie otwieramy się na drugiego człowieka, Przy całej naszej kruchości i kłopotach z tym otwieraniem, ze świadomością swoich lęków, niedoskonałości, nieporadności, z tym, jak bardzo trudne jest nam to nieustanne wychodzenie z siebie ku drugiemu, nawet w stosunku do tych najbliższych, ale że to są te momenty, kiedy wyzwalane jest światło, kiedy ten świat jest rozświetlony. To jest jedyny sposób na to, żeby rozświetlić ten świat. Jedyny sposób na to, żeby Dzień Pański był dzisiaj. Żeby ten Dzień Pański pośród tego dnia, który ma wystarczająco swojej biedy, żeby go rozświetlić. Każdy dzień można rozświetlić. Każdy człowiek najbardziej kruchy i ogołocony ze wszystkiego, jak ten dobry łotr, można rozświetlać. I to spotkanie z drugim może być darem każdego. Pozwolę sobie tutaj przywołać osobę, akurat jej siostra dzisiaj jest tutaj, tej osoby. To jest Ola Cichoń, która mieszka pod Krakowem. Młoda dziewczyna, która jest bardzo nieszczęśliwie przywiązana dosłownie do wózka, dzięki któremu może się poruszać. Ale to jest piękna osoba, która pisze piękne wiersze, ale która także w tym pisaniu wierszy i w tym dzieleniu się tą swoją wrażliwością pięknie buduje relacje i rozświetla w spotkaniu. Sam jakoś doświadczyłem, że spotkanie z Olą rozświetlało gdzieś te wszystkie moje gdzieś tam ciemności i jakieś niedoskonałości i tak trochę uprzytomniło, że tak łatwo jest to światło zatracić, że człowiek skupiony na swoich gdzieś tam problemach, problemikach zapomina o tym, co jest najważniejsze, o tym świetle, które jest w spotkaniu z drugim, które nieraz przychodzi w trudzie i przychodzi z oporami i jest jakimś trudem nawiązywania relacji, ale że szukanie tych relacji jest jedynym sposobem do tego, żeby dotrzeć do tego światła, którym Bóg rozświetla świat. Kiedy Bóg na początku stwarzał świat, to stworzył światło. Po to, żeby widzieć relacje, żeby widzieć relacje do stworzenia, które za chwilę powoła do istnienia. Żeby one były rozświetlone, żeby były widoczne, żeby wejść w kontakt, żeby potem człowiek, którego stwarza, mógł też wejść w relację z tym stworzeniem. Potrzebne jest nam to światło, ale to światło <clears throat> To światło wynika właśnie z relacji i dlatego rozwijając ten talent jesteśmy zaproszeni do tego, żeby ciągle w każdej chwili swojego życia decydować, że to, co przeżywam, żeby było w relacji. Nawet to, co jest dla mnie w tym momencie trudne, to, co jest jakoś przygnębiające i ściągające mnie w dół. Jeżeli uczynię to jakąś darem dla kogoś, jeżeli to będę przeżywał w perspektywie drugiego, bo może to moje zmaganie może się komuś przyczynić do zbawienia, to wtedy otwiera się niebo, czyli otwiera się to, że ktoś jest naprzeciwko mnie. Lęk przed obdarowywaniem zawsze będzie prowadził nas do takiej samotności, to znaczy do przeżywania swoich trudów, swoich ciemności z sobą samym. Dlatego jesteśmy zaproszeni do tego, żeby każdą swoją chwilę przeżywać jako ten dzień pański, żeby przeżywać go w świetle spotkania z twarzą drugiego człowieka. Dlatego, że niebo to jest nieskończoność obdarowywania, niebo to jest nieskończoność relacji, niebo to jest nieskończoność spotkań z twarzą drugiego.